Dzień dobry, zapraszam na temat drugi z działu trzeciego, a dzisiejszy temat nosi numer 20 i jest to rok 1956 w Polsce i na Węgrzech. Kiedy w Moskwie odbywa się 20. zjazd Komunistycznej Partii Związku Sowieckiego, to w tym zjeździe bierze udział pierwszy sekretarz Bolesław Bierut. I niespodziewanie podczas tego zjazdu 12 marca 1956 roku Bolesław Bierut umiera. Od razu rozpoczęła się rywalizacja o schedę po Bierucie, czyli o to, kto przejmie władzę. We władzy starły się dwie frakcje. Starli się Natolińczycy, którzy byli frakcją stalinowską, czyli tutaj opowiadali się za tym dawnym systemem stalinowskim. I Natolińczycy starli się z Puławianami, którzy byli zwolennikami złagodzenia terroru, odejścia od tego okresu stalinowskiego. Ostatecznie na pierwszego sekretarza wybrano Edwarda Ochaba, który nie był reprezentantem ani jednej, ani drugiej frakcji. I w tym samym też czasie dociera do państwa polskiego informacja o tym tajnym referacie Nikity Chruszczowa, w którym to Nikita Chruszczow skrytykował kult jednostki i skrytykował ten cały okres stalinizmu. I zaczyna się w Polsce mówić również o zmianach, jakie należy w tym państwie przeprowadzić. Ogólnie sytuacja w państwie polskim jest bardzo zła i ona się mocno ujawnia na Wielkopolsce. W 1956 roku sytuacja na Wielkopolsce jest, można wręcz powiedzieć, tragiczna, ponieważ w wyniku przymusowej kolektywizacji zaczynają bankrutować gospodarstwa rolne, i te średnie, i duże gospodarstwa. W związku z tym zaczyna brakować żywności. Dodatkowo państwo polskie zmniejsza nakłady na służbę zdrowia, na oświatę, na budownictwo mieszkaniowe. Dostrzega się również to, że jest nieprawidłowo naliczany podatek od wynagrodzeń, zła organizacja pracy, złe zarządzanie fabrykami i robotnicy tutaj podejmują rozmowy z władzami. Pierwsze rozmowy odbywają się 26 czerwca 1956 roku w Warszawie, kiedy to delegacja robotników z zakładów, dawnych zakładów Cegielskiego, czyli z obecnych zakładów metalowych imienia Józefa Stalina, spotyka się z władzami centralnymi. Tutaj minister przemysłu metalowego zgadza się oczywiście z postulatami robotników, ale następnego dnia nie potwierdza tego na spotkaniu z załogą. W związku z tym 28 czerwca robotnicy wychodzą na ulicę, rozpoczyna się strajk, zaczynają się pojawiać hasła antykomunistyczne, antysowieckie, dochodzi do bardzo intensywnych walk ulicznych z użyciem oczywiście broni. No i władze pacyfikują te wystąpienia i mają z tym dosyć duży problem, ponieważ w tym czasie w Poznaniu odbywają się 25.
Międzynarodowe Targi Poznańskie. W związku z tym władze wiedzą o tym, że w Poznaniu są i zagraniczni wystawcy, i zagraniczni dziennikarze i nie są w takim bądź razie w stanie zataić tej złej sytuacji i tego buntu polskiego w 1956 roku. Dlatego władze znajdują winnych, głośno oskarżają agentów państw zachodnich, oskarżają o złą sytuację, o wywołanie zamieszek Radio Wolna Europa oraz podziemie niepodległościowe. Ostatecznie po zakończeniu po spacyfikowaniu tego wystąpienia robotników można dostrzec pewne skutki tego, co się stało w polskim październiku, ponieważ znowuż doszło do konfrontacji we władzy, znowuż Puławianie starli się z Natolińczykami. Następuje też bardzo mocna radykalizacja poglądów społecznych. Ludzie zaczynają domagać się zmian tak naprawdę w każdym zakresie. Żądają i lepszego zaopatrzenia sklepów, i likwidacji sklepów dla grup uprzywilejowanych, czyli tak zwanych sklepów za żółtymi firankami. Domagają się zwolnienia więźniów politycznych, domagają się rozliczenia osób, które stosowały metody stalinowskie, czyli rozliczenia się przestępców. Żądają zmiany oficjalnej oceny Armii Krajowej. Zawiązywane są różnego rodzaju spółdzielnie, stowarzyszenia i pojawiają się również głosy, żeby przywrócić do władzy jako pierwszego sekretarza Władysława Gomułkę. Zaskoczeniem dla władz jest również to, że odbywa się 26 sierpnia 1956 roku, czyli już po tych wydarzeniach właśnie czerwcowych, we wszystkich parafiach w Polsce oraz w Częstochowie odbywają się tak zwane jasnogórskie śluby narodu polskiego. I władze wiedzą, że muszą w jakiś sposób zareagować. Zostaje w związku z tym w październiku zwołane siódme plenum Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego, na którym odbywa się siódme plenum Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, na którym to mowa jest o tym, że powoła się właśnie na pierwszego sekretarza Gomułkę. I nagle na to plenum, na to siódme plenum PZPR-u przyjeżdża Nikita Chruszczow. Nikita Chruszczow, który jest bardzo zaniepokojony tym, że Gomułka miałby wrócić do władzy. Tutaj trzeba przypomnieć, że Gomułka był odsunięty od władzy kilka lat temu, ponieważ zarzucano mu tak zwane odchylenie prawicowo-nacjonalistyczne. Osadzono go w areszcie. On z tego aresztu wychodzi w 1954 roku i teraz ma wrócić do władzy. I Nikita Chruszczow tym jest bardzo zaniepokojony.
Ale przed głównym spotkaniem odbywa się rozmowa prywatna między Władysławem Gomułką a Nikitą Chruszczowem i Chruszczow dostaje zapewnienie, iż Gomułka absolutnie nie chce likwidować komunizmu w państwie polskim i zależności od Rosji. W związku z tym Gomułka zostaje powołany na pierwszego sekretarza i mówi się o tym, jest to dosyć, tłum jest bardzo zadowolony, ponieważ mamy aż 400 tysięcy osób, które w Warszawie na placu Defilad się spotykają, popierają Gomułkę, który proponuje tak zwany socjalizm z ludzką twarzą. I od momentu, kiedy Gomułka przejmuje rządy, rzeczywiście mamy do czynienia z tak zwaną odwilżą popaździernikową. Zostaje przede wszystkim uwolniony kardynał Stefan Wyszyński w 1956 roku i Gomułka też zwraca się do niego z prośbą o to, żeby pomógł mu uspokoić sytuację społeczną. Wypuszczeni zostają więźniowie polityczni, to jest około 35 tysięcy więźniów politycznych. Zrehabilitowano też oficjalnie około 1500 osób, które były skazane w czasach stalinowskich. Całkowicie zrezygnowano z przymusowej kolektywizacji. Reaktywowano Związek Harcerstwa Polskiego. Do łaski znowuż wraca nazwa Katowice, czyli znosimy nazwę Stalinogród, mamy Katowice. Tak samo Pałac Kultury i Nauki zostaje pozbawiony imienia Józefa Stalina. Pozwolono również na repatriację Polaków, czyli w tym umożliwiono powrót z więzień, czyli z łagrów sowieckich. Dodatkowo ustalono zasady, jak ma funkcjonować armia sowiecka w Polsce, której teoretycznie celem miało być przestrzeganie polskiego prawa. Ogólnie mamy właśnie takie zelżenie w państwie polskim, odejście od tych czasów stalinowskich i to, co zadziało się w Polsce, dało bardzo dużą nadzieję Węgrom. Węgrzy, którzy doszli do wniosku, że jeżeli w Polsce nastąpiły pierwsze zmiany, to i również na Węgrzech takie zmiany są możliwe. I za zgodą władz 23 października 1956 roku, za zgodą władz węgierskich, odbył się wiec poparcia dla Polaków, dla zmian, jakie w Polsce zachodzą. Ten wiec odbył się w Budapeszcie pod pomnikiem Józefa Bema. Z czasem jednak ten wiec przerodził się w demonstrację. Pojawiają się pewne żądania względem władz komunistycznych na Węgrzech. Zażądano przede wszystkim wycofania wojsk sowieckich z terenu Węgier. Zażądania powołania nowego rządu, na czele którego miał stanąć Imre Nagy.
Zażądano systemu wielopartyjnego, powrotu wolności słowa, prawa do strajków, podwyżek płac. I to wszystko postanowiono ogłosić. Udali się demonstranci manifestujący pod budynek radia i chcieli ogłosić te swoje żądania na antenie. Niestety nie doszło do tego, ponieważ władze użyły siły, doszło do starć. W ostateczności uspokojono nastroje, władze sowieckie wycofały wojska z terenu Budapesztu i Imre Nagy zostaje powołany na funkcję premiera. Zapowiada on reformy, przede wszystkim zniesienie jednopartyjności, co było głównym takim sztandarowym projektem przecież państwa komunistycznego. Powołany ma zostać nowy rząd, który będzie się składał zarówno z komunistów, jak i opozycjonistów. I Imre Nagy ogłasza również wystąpienie Węgier z Układu Warszawskiego. I ekipa Chruszczowa, sam Chruszczow, no nie może zgodzić się na tak daleko idące zmiany. W związku z tym następuje interwencja wojsk sowieckich, które wracają w tym momencie 4 listopada, wracają do Budapesztu. Sam Imre Nagy zostaje aresztowany, ale zanim został aresztowany, to on się schronił, to jest dosyć tak fajna ciekawostka, on się schronił w ambasadzie jugosłowiańskiej i chroniąc się w ambasadzie, on dostał takie zapewnienie, że nic mu nie grozi. Udzielono mu tak zwanej gwarancji bezpieczeństwa, ale zostaje aresztowany przez sowieckie służby, przetrzymywany w Rumunii. Następnie zostaje wydany nowemu rządowi, ponieważ powołano nowy rząd Janosza Kadara. I po tym, jak zostaje przekazany w ręce rządu Janosza Kadara, zostaje skazany na karę śmierci w tajnym procesie i stracony. Sam Imre Nagy stał się takim symbolem oporu przeciwko Sowietom i przeciwko dyktaturze moskiewskiej. Tak kończy się to wystąpienie na Węgrzech, więc to wystąpienie na Węgrzech zostaje krwawo stłumione przez wojska ZSRS i tak naprawdę zmiany na Węgrzech nie nastąpiły. W państwie polskim częściowo się udało, ale to tylko częściowo. To wszystko z dzisiejszego tematu. Dziękuję i zapraszam na nasze kolejne spotkanie.